Julia Wieniawa bez skrępowania zadała to pytanie. Kadziewicz nie krył zaskoczenia. Na gali Mistrzów Sportu nie zabrakło Julii Wieniawy, która miała okazję za kulisami uroczystości porozmawiać przed kamerą z Łukaszem Kadziewiczem. Nagle pojawił się temat jednego z siatkarzy, Tomasza Fornala. Piosenkarka bez skrępowania zadała pewne pytanie. Na gali Mistrzów Sportu zjawiła się plejada gwiazd i to nie tylko tych związanych ze sportem. Swoimi występami wieczór uświetnili Beata Kozidrak, Grubson, a także Julia Wieniawa. Julia Wieniawa powiedziała to w rozmowie z Kadziewiczem. Łukasz Kadziewicz na gali Mistrzów Sportu miał bardzo ważną rolę, prowadził przed kamerami rozmowę z gośćmi za kulisami uroczystości. Wśród nich znalazła się także Julia Wieniawa. Piosenkarka opowiadała o swojej muzycznej karierze, ale w pewnym momencie została przepytana z gwiazd sportu. A oprócz Roberta Lewandowskiego jeden piłkarz. Czy wymieniłabyś imię i nazwisko, zapytał Łukasz Kadziewicz. Wojciech Szczęsny, odpowiedziała Wieniawa. Wow. Brawo. To nie jest tak źle, a jeżeli mówimy o siatkarzach. Mamy jednego takiego farbowanego, niegrzecznego. No i jeszcze małolat. Tomek Fornal, rzucił Kadziewicz. W tym momencie Julia Wieniawa stwierdziła, że w takim razie musi to sprawdzić i dopytała, czy jest w jej wieku. Ale to nie wszystko. A jest wolny? Zapytała Łukasza piosenkarka, co wywołało lawinę śmiechu. Rozbawiony Kadziewicz zwrócił się do swojego kolegi. Tomek, jak coś z tego wyjdzie, to pamiętaj, starszy wujek Łukasz Kadziewicz to ogarnął. Dobra, śmieszkujemy.